Zdradzę ci sekret, z jednej strony tylko bawię się w rap, z drugiej niosę misję, jakiej nikt nie miał od lat. Jestem posłańcem, mocny jak na pierwszy tekst, siądź wygodnie. To początek, podnieś głowę, będzie gorzej istotnie, bezpowrotnie dotknie wszystkich, nie licz na litość. Jak Carlito chciałem przestać, wiesz jak wyszło? Ruszam z płytą bestia, wersja hip-hop, wjeżdżam jak pociąg na peron, tak jak cesarz Neron chrześcijan. Nawijam o największej ze spraw, braw nie chcę, tylko jedną kwestię, brat. Straw, strach, w getcie larw masz prawd, piewcę świat Ma barw, więcej patrz na wiatr, na chorągiewce. To czas zmian w nas, nie tylko w społeczeństwie. Twoje buty są do dupy, uszyj nowe, jesteś szewcem, chcesz szczęście? Łap i nie mów mi, że nie chcesz, mam tego więcej, więc bierzcie i jedzcie. Wyznają Chrystusa, nie znając nawet jego przekazu. Rusza Graveller, dusza głazów, ożywić co martwe. Nie skumają od razu, trzeba czasu, biorę wartę. Miej oczy otwarte, evviva l'arte. Wszyscy jesteśmy równi, to manifest miłości. Dosyć bitew, zbitek liter, wrzucam z bitem na nośnik, z nowym świtem idę wydeptywać ścieżkę równości. Byt jest jeden, Parmenides, my w nim częścią całości. Wiem, gdzie jeden leży, siedem lat w Tybecie każe. Wierzyć trzeba, wiedzieć, że należy działać tak, by wiedzę szerzyć. Nie po to bohaterzy z ciała składali ofiary na ołtarzach świata, byśmy mieli powtarzać te same błędy i mierzyć w siebie nadal. Zbadaj determinizm, pojmiesz naszą równość. Zadaj kłam opinii o wojnie, to bohaterska bezduszność. Nadaj sam spokojnie swoim czynom, cel to ważny jest zacząć robić w końcu to, co chcesz, pamiętając, czemu inni też mają prawo do tego. Dlatego nie rób nikomu tego złego, czego ty, kolego, sam byś nie chciał mieć.
Jam jest Graveller, mam zapomniane tablice, kamienne wyrazy wyryte rylcem w zeszycie życie. To nie walka, to propaganda, Mein Kampf to ogień, Heraklit to płomień, Westalka łap w dłonie, zapałki niech stanie się magia, nastanie koniec walki, kiedy spłonie. Alcatraz to próba wyjścia z bagna, przepraszam, że ponaglam, ale czeka nas Bagdad. Ten system to pułapka, nie udała się żadna próba wcześniej, prawda, ale ta jako pierwsza jest oparta na faktach, więc sprawdzaj. I kiedy mówię sprawdzaj, mam na myśli, żebyś sprawdzał.